Proszę uruchomić zapis, uruchomić nagrywanie, bo rozpoczynamy nocną część pokazów Festiwalu Wiatru Giżycko dwa tysiące dwadzieścia pięć. Wielkie oklaski, powitajmy raz jeszcze Dominika Motołę w nocnym pokazie na samolocie Bushcats. Sierpień to jest taki miesiąc, kiedy na niebie królują Perseidy. Więc mamy tutaj absolutnie na wyciągnięcie ręki, w zasięgu wzroku przepiękny pokaz tych spadających gwiazd w wykonaniu Dominika Motoły. Część nocna Festiwalu Wiatru Giżycko dwa tysiące dwadzieścia pięć rozpoczęta. Wszystkim udziela się atmosfera tego lotniczego święta. Tym bardziej, że sierpień to w końcu miesiąc, w którym odbędzie święto polskiego lotnictwa i wszystkich ludzi związanych z awiacyjną branżą, zarówno tych pod mundurem, jak i cywilnych lotników. Tak jak Dominikowi, naszemu A T C Tomkowi Wróblowi udzieliło się to, poprosił Dominika, by podleciał nieco bliżej publiczności. Oczywiście wszystko w ramach granic bezpieczeństwa, które są wytyczone na tafli jeziora Niegocin. A my delektujmy się tym pokazem. Dominik Motoła i Puszkec. W tym momencie krótkie odejście Dominika schował się gdzieś za kurtyną, gdzieś w kulisach naszego lotniczego teatru, lotniczego przedstawienia. A to tylko po to, aby... O właśnie, widzą Państwo, na ziemi pojawiły się światła referencyjne. To znak, że Dominik za moment rozpocznie bliskie podejście, podejście w ląbazie z pirotechniką. Będzie i samolot, i pirotechnika. Będzie to, co uwielbiamy podczas pokazów, podczas trwania festiwalu Wiatru Giżycko. I już od zachodniej strony, znacząc swoją drogę pokładowymi ładunkami, zmierza do nas Dominik Motoła w samolocie Bushcats, mając lekko czołowy wiatr. Wiatr idealnie w nos samolotu Bushcats. Przygotujmy aparaty.
I piękne przejście Dominika Motoły, wielkie oklaski. I jak zwykle Dominik zaznaczył swoją obecność syreną, która jest absolutnie zachowaniem Dominika. Jeżeli syreną wiemy, że na niebie dzieje się po prostu dobrze. I tym razem przelot od zachodniej strony będzie pewnie nieco szybszy, bo tym razem wiatr będzie odpychał Dominika Motołę. I tak wygląda początek wielkiego finału. Ale do tego finału jeszcze chwila, jeszcze dłuższy moment, abyśmy mogli wspólnie świętować to zwieńczenie wakacji tutaj w Giżycku, w miejscu, gdzie łączą się trzy żywioły: ogień, woda i powietrze. Tak to pięknie wygląda Dominik Motoła i Bursztyn. Giżycko. Wielkie brawa. Powiedziano Państwu, że to będzie absolutna brawura, ale to będzie brawura pod kontrolą faceta, który jest wielokrotnym mistrzem Polski w motoparalotniarstwie, w slalomach i w wyścigach. Człowiek, który na motoparalotni leciał w pomieszczeniu zamkniętym, jaki był zamknięty Stadion Narodowy w Warszawie. I rozpoczął. Paweł Lojak-Kozarzewski najpierw przywitał się z Państwem, pozdrowił z pokładu swojej motoparalotni i Lojak rozpoczyna swój szaleńczy taniec w Giżycku. I piękny slalom między pelotami na zawodach, czyli tak jak Paweł potrafi najlepiej. Blisko dwadzieścia kilogramów pirotechniki potrafi zabrać na pokład swojego małego wózka podłożonego do paralotni Paweł Lojak-Kozarzewski. A to wszystko po to, aby ten pokaz wyglądał właśnie w taki, a nie inny sposób, aby to było absolutnie widowiskowe.
Ten pokaz w wykonaniu Pawła, proszę sobie wyobrazić, on ma obie ręce zajęte, które muszą być i działać wręcz multifunkcyjnie. W jednej ręce jest przepustnica gazu, w drugiej ręce również urządzenie do sterowania pirotechniką. Do tego cały czas ręce pracują, ciągnąc za manetki, za paralotni, aby to skrzydło zachowywało się i prezentowało takie, a nie inne manewry. Dużo czynników, które trzeba złożyć w jedną niepowtarzalną całość. I jeszcze slalom między flyboardami. Flyboardem niczym wydochylony, ustawiony tylko po to, aby lojak mógł pokazać swoje umiejętności. Mówiłem Państwu, że na pokładzie tego wózka, którym lata Paweł Lojak-Kozarzewski i Janek blisko dwadzieścia kilogramów pirotechniki. Do tego dołożymy jeszcze paliwo, które napędza silnik. Bo to perełki rodzaju troszkę postępowej powoduje, że skutki manewru. Jest pewnego rodzaju absolutnie latającą bombą, która obsługuje w sposób absolutnie kontrolowany.
I wyjście z tego diabelnego, diabelskiego wręcz slalomu między flyboardami. Przejście do wznoszenia i od razu uruchomione kolejne ładunki pirotechniczne z pokładu motoparalotni Lojaka. I teraz dołącza do tego pokazu, Państwo widzą to, idealnie zbliża się Dominik Motała w samolocie Bliszkę. Gdzieś wysoko jeszcze koszybowcy Grom. Duży tłum nam się zrobił w powietrzu, nad wszystkim chyba dane długo aby zrobić odpowiednie separację. Teraz w nieco wyższym wariancie prezentuje nam się Lojak, czyli Paweł Lojak-Kozarewski. I jeszcze kilka ładunków z odpowiednim również ładunkiem dźwiękowym. I raz jeszcze ten ładunek. W taki sposób łączymy te trzy żywioły w jednym miejscu w Giżycku nad jeziorem Jedleskim. Gdzieś tam widzą Państwo jeszcze projektory laserowe, które rzucają Prędko do przodu, świetnie to wygląda, układa się. O, właśnie teraz to widzimy. Gdzieś na tym dymie, który jeszcze unosi się w powietrzu nad stacją Zielonego. Że motoszybowce są już w jednej formacji. I pięknie w niskim wariancie. Dwa motki do sekundy.
I motoszybowce G R O P czyszczą powolutku przestrzeń dla kolejnych. Złóżmy ręce do oklasków, przynajmniej ręce nam się trochę rozgrzeją. Mam nadzieję, że podobał się Państwu ten spektakl, w którym starałem się najmniej przeszkadzać, jak tylko mogę, bo to oglądało się z dużą przyjemnością i z wielką atencją. Airborne Pyrotechnics, Team Allen. Przepięknie. Padła komedia trzy, dwa, jeden ognia, wygłoszona przez Wojtka. W tym momencie taki zrzut flar. I powolutku wchodzimy w moment grand finale naszego spotkania w Giżycku. Flying Dragons Team spadochronotny Państwo to widzą. Oni walczą z potężnym czołowym wiatrem. Te silniki rzeczywiście pocą się na najwyższych obrotach, abyśmy mogli oglądać to piękne widowisko, ten cudowny spektakl w wykonaniu krakowskich skoków. Powolutku do strefy pokazów również dostały pozwolenia, aby zbliżyć się motoszybowcy G R O P Team Allen już to czynią. Także za moment gdzieś pojawi się także pełni gotowa w samolocie Puszkarz. I znowu w barwach narodowych.
I powolutku rozpoczyna się to, na co czekamy. Proszę zwrócić teraz uwagę na latające smoki. Kiedy wykonali ten zawrót, jak nagle prędkości nabrały i motoparalotni, to pokazuje, że nad górą rzeczywiście wieje mocny zachodni wiatr, który trochę psuje nam czyki, ale całe szczęście pozwala przeprowadzić program Festiwalu Wiatru Giżycko dwa tysiące dwadzieścia pięć do końca. Nad naszymi głowami, można by powiedzieć, prawie w zawisie. Ależ to musi być mocny ten czołowy wiatr, dowodem na to oczywiście dym z wytwornic, który widzimy, jak szybko znika za motoparalotnią. Zupełnie serio, tak lotniczo nie zazdroszczę chłopakom, bo mają w tym momencie kawał ciężkiej roboty do wykonania, abyśmy wszyscy tutaj na ziemi byli usatysfakcjonowani tym, co obserwujemy. Zaczynamy nasz Festiwalu Wiatru w Giżycku dwa tysiące dwadzieścia pięć. Dziś w wysokim wariancie Ryan Dragowski i powolutku zbliżają się do nas i Dominik Motoła na samolocie warknęły silniki motoszybowców, Grob i tyle, ile fabryka dała silników napędzających groby. One wlatują w naszą